Hej kochani, witajcie! Dzisiaj przychodzę do Was z Clean With Me. Dawno tego filmiku nie było na moim kanale, więc dzisiaj sobie posprzątamy razem. Teraz są też wakacje, więc może tym filmem zmotywuję Was poniekąd, aby posprzątać swoją przestrzeń, aby lepiej nam się funkcjonowało podczas wakacji. Także możecie sprzątać razem ze mną albo weźcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia i trochę się zrelaksujcie i popatrzcie, jak ja sprzątałam. <laughs> Ja oczywiście klasycznie zawsze do sprzątania włączam sobie na początku jakąś playlistę, ulubioną muzykę, dlatego że zawsze mi się wtedy przyjemniej sprząta, też Wam to polecam i jakoś tak wtedy leci. Zaczęłam od toaletki, dlatego że tutaj jest w sumie najwięcej różnych kosmetyków, rzeczy i w środku w toaletce mam taki lekki bałagan, że tak powiem, ale to jest bałagan, w którym ja się odnajduję i jest tam trochę kosmetyków, ale, ale nie jest najgorzej, ale lubię gdzieś tam, żeby na tej toaletce na wierzchu nie stało zbyt dużo rzeczy, dlatego że one się dość szybko kurzą i też e, lubię taką estetykę.
To lustro przy drzwiach to ja tak naprawdę czyszczę kilka razy w tygodniu, bo nie wiem, mam wrażenie, że ono cały czas ma jakieś zabrudzenia, bo robię tam poranną, wieczorną pielęgnację. Wiele rzeczy na tym <laughs> lustrze może się później znajdować. I jeśli chodzi o ubrania, to one dużo miejsca mi zajmują i czasami są gdzieś tam porozrzucane po pokoju, dlatego że czasami gdzieś tam się przebieram, coś nagrywam i nie lubię, jak one się tak kolokwialnie mówiąc zwalają po tym fotelu, więc wszystko sobie składam, też odkładam do garderoby, aby wszystko było na miejscu, aby później tych rzeczy nie szukać. Bardzo lubię mieć porządek w ubraniach, dlatego że jak panuje bałagan, to tak naprawdę mogę sobie później przypomnieć, że jednak mam spodnie, których szukałam od długiego czasu. Jak wszystko jest poukładane, jest na miejscu, to niczego nie muszę szukać i jak chcę się w coś ubrać, to po prostu to zakładam. Bardzo lubię w ogóle te końcówki do odkurzacza, którymi mogę sobie e, tak naprawdę odkurzyć różne powierzchnie i fotel. Mogę sobie też odkurzyć tą powierzchnię na stoliku, więc to jest naprawdę e, duże ułatwienie i bardzo często właśnie z tych końcówek korzystam. Jak toaletkę nawet lubię sprzątać, to akurat ta przestrzeń biurko połączone właśnie tutaj z tą moją ala komodą, która właśnie była robiona tutaj razem na wymiar, no to tutaj gromadzi się dość sporo rzeczy. Teraz w ogóle miałam ułożone tam książki z, jeszcze ze szkoły i jakieś zeszyty i dosłownie mam wrażenie, że tutaj mam za mało miejsca, a zbyt dużo rzeczy i często próbuję to wszystko upchać też po szafkach.
Zrobiłam też sobie taki mały porządek, research w Scrunchie i mam ich masę, ale tak naprawdę jak się okazuje na co dzień używam może trzech, czterech, bo wiecie, tutaj dostawałam od kogoś, a tutaj <laughs> kupowałam jeszcze jak byłam młodsza i tak naprawdę większość albo komuś oddam, albo coś z nimi zrobię, dlatego że no nie używam tak naprawdę większości. Później wzięłam się za ogarnianie tych wszystkich książek, zeszytów, które jeszcze leżą tutaj od, od czerwca tak naprawdę. I sobie przejrzałam, niektóre zostawiłam normalnie, bo możliwe, że będę sobie jeszcze z niektórych podręczników korzystała, jak będę powtarzała coś w klasie maturalnej. Następnie wyczyściłam sobie tą poduchę, którą mam na krześle biurkowym, dlatego że często Bella na niej leży, a że ma czarną sierść, no to później wszystko zostaje, więc muszę sobie tutaj, wiecie, dobrze doczyścić. No i na koniec, zawsze jak wszystkie kurze są już pościerane, wszystko jest ułożone tak jakbym chciała, to zabieram się za odkurzanie i to jest chyba najprzyjemniejsza część, bo wtedy już jest tak prawie na finiszu. Także zajęło mi to wszystko jakoś półtorej godziny, bo nagrywałam też, musiałam wszystko, wiecie, ustawić. Także pokój posprzątany, bardzo się cieszę, czysta przestrzeń to jest oczywiście plus dziesięć do dobrego samopoczucia, więc idealnie na wakacje. Także kochani, mam nadzieję, że zmotywowałam Was chociaż w jakimś stopniu do posprzątania w swoim pokoju. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym filmie. Przesyłam buziaki. Pa, pa!